Hej, siemneczko, witajcie z tej strony Gileon i witam w odcinku, gdzie zobaczymy sobie event z motylem na trybie OG. Także co, zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. Praktycznie na styk tutaj wbiłem i zobaczmy. Ogólnie raczej będzie to po prostu powtórka eventu, który był właśnie w pierwszym rozdziale, szóstym sezonie, czyli to samo, ale może coś będzie zmienione, zobaczymy. Także ja już tutaj ląduję i zobaczmy. A może i nawet w locie zostanę, żeby w locie zobaczyć, jak to się będzie prezentować. Zobaczmy. Kostka się tutaj obraca. Ona ogólnie powinna się obrócić, powinna się obracać coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Aż po prostu będziemy mieli tego ala motylka. Ale dobra, zobaczmy. Na razie się po prostu kręci. Wyląduję może sobie tutaj tak na drzewku. O proszę. I zobaczmy. Tu widok tutaj z drzewka. Obraca się, obraca, obraca. I wybucha. Biały ekran mamy. I będzie pan motylek. Okej, czerwony Kevin. W sensie no czerwona kostka. No Kevin to się on chyba nie nazywa, skoro jest czerwony, ale czerwona kostka. Zobaczmy, możemy sobie tutaj i o proszę, tak możemy sobie tutaj pływać, tak bym to powiedział. Ogólnie też fajnie, że powtarzają te eventy, bo ja zacząłem nagrywać i streamować od 10 sezonu pierwszego rozdziału i tych wszystkich eventów z pierwszego rozdziału nie miałem na kanale, więc fajnie, że mogę sobie je zobaczyć kolejny raz i jeszcze nagrać dla was, żeby wam zobaczyć to żeby wam to pokazać na kanale. Mamy motylka. Także fajnie, że jest taka okazja, żeby nagrać i mieć w ogóle taką okazję, żeby to właśnie nagrać i wrzucić dla was na kanał ten event. Czy to powtórkę, czy to lekko zmienioną, bo wiadomo, że to 1 do 1 to nie jest. No i dobrze, mamy pana motylka. I motylek nam tutaj nas dotyka i boom. Miejscówka się zmieniła. Mieliśmy tutaj wcześniej kostkę, która była po prostu w powietrzu i mieliśmy latającą wyspę, latające wyspy i teraz mamy tak prezentującą się miejscówkę Zalew Zacieków. Tak się tutaj prezentuje. Tu już oczywiście nic się więcej nie dzieje, ludzie się już mogą bić, ale tak to się prezentuje. Jeśli event wam się podobał, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz, jak oceniacie tą powtórkę tego eventu. No i pamiętajcie też oczywiście o subie i o kodzie GGILEON w sklepie, hashtag reklama. A ja się z wami żegnam. Siemaneczko.